Wizyta doradców energetycznych w Raciborzu jest jakby podzielona na takie dwa głosy. Rozmawialiśmy ze specjalistką od tych spraw. Teraz mamy przyjemność z partnerem jakby w tym przedsięwzięciu dwa zdania zamienić. Prosilibyśmy, żeby pan powiedział, na czym polega ta funkcja doradcy energetycznego, bo nie dla każdego jest to od razu takie przyswajalne. Brzmi trochę tak groźnie nawet bym powiedział, bo ta <laughs> energia jakby to, to od razu się kojarzy z, wie pan, nakładami, ale też, że sam ten doradca jest taki energetyczny, a to nie w sensie, że pan tą energię jak superbohater przekazuje, tylko właśnie szuka pan sposobów na to, żeby zaoszczędzić na rachunkach, krótko mówiąc.
Dokładnie tak. Dzień dobry, Michał Bugiel, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, doradca energetyczny. My jako doradcy energetyczni oczywiście pomagamy beneficjentom, pomagamy wszelkim odbiorcom, którzy są zainteresowani realizacją przedsięwzięć proekologicznych, które, które dążą do osiągnięcia jakichś efektów ekologicznych. Takim przedsięwzięciem na przykład jest termomodernizacja budynku. Także jeżeli ktoś z Państwa, zarówno jeżeli chodzi o osoby fizyczne, jak i o tutaj szersze grono odbiorców naszego wsparcia, jeżeli ktoś poszukuje źródeł finansowania, na przykład przedsięwzięć termomodernizacyjnych, inwestycji w odnawialne źródła energii, może się do nas zgłosić. Zapraszamy do kontaktu. Oczywiście po przedstawieniu planów inwestora będziemy mogli wskazać, jakie źródła finansowania są, są dostępne aktualnie na rynku.
Czy termomodernizacja ewoluuje, bo jakby ocieplanie domów, czy generalnie szukanie tych oszczędności poprzez taką izolację, ono jest znane od, można powiedzieć, już kilku dekad, co tam bardziej przezorni zaczynali, że ho, ho, dawno temu, ale jak sądzę, we wszystkich dziedzinach jest pewien rozwój, więc pytanie, czy ta współczesna termomodernizacja mocno się różni od takich prostych jakichś działań, które były podejmowane przed dziesięciu, dwudziestoma laty?
Ogólnie rzecz biorąc, każdy budynek jest inny. Także taką bazą wyjściową do, do oceny, czego dany budynek potrzebuje, jest wykonanie zlecenia audytu energetycznego. Audyt energetyczny potrafi nam odpowiedzieć na wiele pytań właśnie odnośnie zapotrzebowania budynku na energię. Po wykonaniu audytu energetycznego będziemy wiedzieli, jaki wariant jest najbardziej optymalny w, w naszym przypadku. Także ciężko tak ogólnie powiedzieć, ponieważ każdy budynek się różni. Jedne są już jakoś docieplone, inne są w ogóle niedocieplone. Oczywiście zachęcamy do tego, żeby, żeby tutaj pomyśleć o, o inwestycji w termomodernizację budynku, ponieważ będzie to mogło zmniejszyć koszty eksploatacyjne w kolejnych latach.
Państwo dzisiaj się nastawiliście, że jeżeli pojawią się pytania ze strony uczestników, to jesteście gotowi na nie odpowiadać. Jakby pojawiło się takie pytanie, no sam bym je zadał na przykład jako mieszkaniec, czy dla każdego jest pompa ciepła, bo z tym jest, z tego co my obserwujemy, czasem różnie. Ktoś decyduje się na takie urządzenie, a okazuje się, że te rachunki mu nie spadają, a nawet można powiedzieć, że są wyższe.
No tutaj trzeba, trzeba podkreślić, że pompa ciepła to jest zupełnie inne urządzenie grzewcze niż na przykład kocioł na paliwo stałe. Pracuje na innych parametrach, także tutaj kluczowe jest to, żeby ten budynek również był odpowiednio docieplony, ponieważ te straty ciepła w budynku nieocieplonym są na tyle duże, że pompa ciepła faktycznie tutaj może, może się okazać, że, że będzie kosztownym rozwiązaniem. Także tutaj trzeba było kompleksowo podejść do tematu, no i, i warto zawsze do, do każdego przedsięwzięcia realizowanego się odpowiednio przygotować. Czyli tą bazą powinien być audyt energetyczny, który wskaże, czy na przykład taka pompa ciepła jest optymalnym rozwiązaniem dla danego budynku.
Jeszcze ostatnie pytanie, czy na praktyce swojej obserwuje Pan, że jest taka, nie wiem, odwaga, ofensywa, jeżeli chodzi o rozwiązania takie proekologiczne, ale też wymagające nakładów finansowych, nawet z dofinansowaniem to jest jednak jakiś, taki, taka decyzja na kilkadziesiąt czasem lat, jeżeli chodzi o finanse. Czy też jednak jest zachowawczość i trzeba by było jakby to społeczeństwo jeszcze jednak poruszyć, mimo tych wszystkich przepisów, które nadchodzą? Przecież teraz jest chyba ostatni już miesiące, że w ogóle można kopciuchy używać. W styczniu nie powinno być ich wcale, a pewnie tak nie będzie.
Tak, zgodnie z uchwałą antysmogową od początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego nie będzie można używać pozaklasowych kotłów na paliwo stałe. To wynika z zapisów uchwały antysmogowej. Jeżeli chodzi o, o kwestię pompy ciepła, czy tej właśnie, jak pan to powiedział, ofensywy, <clears throat> no to zainteresowanie jest bardzo duże. Tak? Tutaj przede wszystkim, jeżeli chodzi o budynki jednorodzinne, no to program Czyste Powietrze jest takim podstawowym instrumentem, źródłem, z którego można korzystać, jeżeli chodzi o uzyskanie dofinansowania na przedsięwzięcia termomodernizacyjne. Aktualny program Czyste Powietrze właśnie tutaj dużą wagę stawia do tego, żeby się dobrze przygotować do inwestycji i taką podstawą jest ten audyt energetyczny. I właśnie nie inwestowanie jedynie w źródło ciepła, tylko odpowiednie również dostosowanie budynku do, do, do danego źródła ciepła, zachowanie tej odpowiedniej kolejności, czyli docieplenie przegród budowlanych, docieplenie budynku i potem dobranie odpowiedniego źródła ciepła do już docieplonego budynku, tak żeby go nie przewymiarowywać. Zainteresowanie jest duże, program Czyste Powietrze jest już na rynku od wielu lat, wiele w tym zakresie zostało zrobionych, natomiast w dalszym ciągu są budynki, które, które nie odpowiadają obecnym standardom, jeżeli chodzi o charakterystykę energetyczną.
Pięknie, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.